Ze studia Voice House seria podcastów PopCulture in Brief. Coraz więcej Polaków czyta książki. W zeszłym roku co najmniej jedną książkę przeczytało 43% z nas, podaje Biblioteka Narodowa. To najwięcej od 10 lat. Zbliżony poziom czytelnictwa osiągnęliśmy ostatnio w 2020 roku. Wzrosło też zainteresowanie bibliotekami. To efekt wpisanego w Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa wymogu otwarcia bibliotek publicznych w co najmniej połowę sobót w ciągu roku. Czytelnicy coraz częściej pozyskują informacje o książkach z internetu, w szczególności z serwisów społecznościowych. Znajdują interesujące ich tytuły przez podcasty, vlogi, wpisy influencerów i filmy na TikToku. Wiele wskazuje na to, że wyszliśmy z długiego cienia pandemii, a inne trudne okoliczności, w tym tocząca się od 2 lat za naszą wschodnią granicą wojna, nie stoją na przeszkodzie wzrostowi optymizmu, czytamy w raporcie Biblioteki Narodowej. Czy da się zamienić planszówkę na film? Wytwórnia Margot Robbie pracuje nad filmem o grze Monopoly. Nie wiadomo jeszcze, kiedy aktorska adaptacja kultowej planszówki miałaby zadebiutować na dużym ekranie i kto ją wyreżyseruje. W produkcji ma wziąć udział firma Hasbro Entertainment, twórca Monopoly. Zdaniem producentów planszówka daje dużą przestrzeń do opowiadania historii. Zarys fabuły filmu na razie nie jest znany. To nie jedyny nowy projekt od twórczyni roli Barbie, Margot Robbie. Niedawno internet obiegła informacja, że firma producencka aktorki chce zrobić ekranizację serii gier The Sims. Gracze kierują tam stworzonymi simami w symulatorze codzienności. Mogą eksperymentować z różnymi stylami życia i ścieżkami rozwoju. Gra nie ma narzuconej fabuły, dlatego nie wiadomo jeszcze, jaką historię będą chcieli opowiedzieć producenci filmu. Nowi wykonawcy na tegorocznym Open'erze. Tym razem organizatorzy ogłosili, jacy polscy artyści wystąpią na gdyńskiej scenie w lipcu. W Gdyni zagrają Problem, trzon polskiego hip-hopu, Kwiat Jabłoni, który wdarł się na szczyty swoją świetną mieszanką popu i folku. O co chodzi? Tuż po wydaniu szóstej, rewelacyjnie przyjętej płyty Skalpel, ikona i legenda elektroniki i jazzu. Taką zapowiedź czytamy w oficjalnym poście w serwisie X. Do line-upu dołączyli też Oki, Sobel i Zalewski. Jeśli chodzi o gwiazdy zagraniczne, duże emocje budzą między innymi zapowiadane występy Duy Lipy i Sama Smitha. Podczas zeszłej, 20. edycji Openera w Gdyni bawiło się ponad 110 tysięcy osób. Kolejna edycja będzie trwała od 3 do 6 lipca. Apple TV kręci serial w Warszawie. Przez kilka dni Świątynia Opatrzności Bożej na warszawskim Wilanowie była planem zdjęciowym kolejnego sezonu serialu Fundacja. Amerykańska produkcja science fiction opowiada o grupie wyrzutków, która musi odbudować cywilizację i ocalić ludzkość w obliczu upadku Imperium Galaktycznego. Serial ma być także kręcony w innych miejscach w Polsce, między innymi w Izabelinie, Muzeum Historii Żydów Polskich Polin i w Muzeum Historii Polski w Warszawie. Data premiery trzeciego sezonu serialu nie jest jeszcze znana.
Netflix wypuścił zwiastun nowego sezonu Bridgertonów. Uwielbiana przez widzów produkcja powróci w tym roku w dwóch częściach. Pierwsza część trzeciego sezonu ma zadebiutować już 16 maja. Finałowe odcinki pojawią się 13 czerwca. Tym razem historia skupi się wokół szukającej męża Penelope i jej najlepszego przyjaciela Colina, który chce jej pomóc w tym zadaniu. Kiedy jego lekcje pewności siebie zaczynają działać zbyt dobrze, mężczyzna może szybko pożałować, że sam nie zabiegał o względy przyjaciółki. Bridgertonowie to dramat kostiumowy inspirowany serią powieści Julie Quinn. Opowiada historię tytułowej wpływowej rodziny Bridgertonów, głównie ich życia towarzyskiego i miłosnych perypetii. Intrygi i romanse sprawiły, że serial szybko stał się ogromnym hitem Netflixa. To było PopCulture in Brief. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara. Która informacja zaciekawiła Cię najbardziej? Daj nam znać w ankiecie na Spotify.